Proszę powiedzieć tak krótko, kim jest myśliwy?
Więc jeżeli chodzi o myśliwego, myśliwy jest to człowiek przede wszystkim lubiący przyrodę. Nie tylko, że ją lubi, ale musi o nią dbać. I to jest główny cel myśliwego. I następnym, drugim takim bardzo istotnym celem to jest dbanie o zwierzynę, która w tym naszym otoczeniu żyje w dzikim stanie. To jest podstawa, czyli nie strzelanie i zabijanie, jak niektórzy, szczególnie pseudoekolodzy, na temat myśliwych się wypowiadają, wręcz odwrotnie. Ich zadaniem jest dbanie naprawdę o to nasze piękno, o tą naszą piękną przyrodę i wśród tej przyrody przebywać i gospodarować tym zasobem, jakim stworzyła nam natura, a więc zwierzyną i ptactwem łownym.
A jakie są główne zadania myśliwego?
Głównym zadaniem myśliwych jest przede wszystkim, tak jak wspomniałem, przede wszystkim hodowla i ochrona zwierzyny. To jest podstawa każdego dobrze spełniającego rolę myśliwego członka. A na dalszym planie jest dopiero pozyskiwanie zwierzyny, o ile jej na tyle <clears throat> jest w obwodach myśliwskich czy w obwodzie myśliwskim. Także podstawa jest takie powiedzenie: jak nie polujesz, jak nie dokarmiasz, to nie myśl o polowaniu. To jest podstawa. Okres zima. Teraz troszeczkę zimy są lżejsze, ale były okresy, gdzie śniegu było do 1,5 metra, żeby nie myśliwi. Ich zaangażowanie, no na pewno nasz zasób zwierzyny tu jeszcze jest, na pewno by się dużo, dużo więcej skurczył.
Mhm. A proszę powiedzieć, ilu członków liczy Ślepowron?
Koło Ślepowron liczy w tej chwili 32 członków, a więc jest jednym z takich średnio liczących się kół, chociaż nasz obwód nie jest za duży ze względu na ogromne już zabudowania w terenie, a mimo wszystko należymy do ścisłej czołówki kół w okręgu bielskim, a można powiedzieć nawet jesteśmy w ścisłej czołówce, czyli na samym szczycie.
Świetnie. Proszę jeszcze powiedzieć, co jaki czas odbywają się takie szkolenia jak dzisiejsze?
Szkolenia takie jak dzisiejsze to jest też uzależnione od nieraz zarządzeń czy postulatów, jakie dostajemy z Okręgowej Rady Łowieckiej, a więc to jest nasz zwierzchnik bezpośredni nad kołami łowieckimi, ale u nas odbywa się to najmniej raz na kwartał. I każdy kwartał robimy wtedy ogólne zebranie wszystkich członków i podstawowe rzeczy analizujemy, szkolimy, jak są jakieś wątpliwości, na bieżąco są, prawda, zaraz tłumaczone czy wyjaśniane, aby każdy zrozumiał, o co chodzi w danym wypadku czy temacie.
A jakie trzeba spełnić wymagania i odbyć kursy, aby w ogóle móc zostać myśliwym?
Więc jeżeli chodzi o wymagania, one są teraz stosunkowo bardzo wysokie i wzrastają, i słusznie, bo żeby być naprawdę dobrym myśliwym, to trzeba zachować te wszystkie rzeczy, o których już wcześniej wspomniałem, a przede wszystkim trzeba być etycznym, umieć się wspaniale zachować, nie tylko wśród ludzi, ale przede wszystkim wśród kolegów, na polowaniach. Także te wymagania są dosyć wymagające, a żeby zostać myśliwym, to pierwsze trzeba odbyć roczny staż kandydacki, czyli danego kandydata zarząd prześwietla, on pisze podanie oczywiście. My jeżeli stwierdzimy, że może odbyć staż kandydacki, jest przyjęty do koła, dostaje opiekuna od zarządu koła i przez rok mu się przyglądamy i nakładamy zadania. Po rocznym stażu opiekun podpisuje mu dzienniczek, bo takowy ma, i później zarząd decyduje, czy przyjmujemy go, czy go można dopuścić, przepraszam, do komisji egzaminacyjnej na myśliwego, czy też na przykład następny rok jeszcze musi poczekać. Ale z reguły u nas najwięcej kandydatów, czy tych przyszłych myśliwych, to byli też w pierwszej kolejności synowie obecnych myśliwych, prawda? Także ojciec starał się też, aby jego już później następca w późniejszym czasie był też jak najlepszym i naprawdę etycznym myśliwym. Więc jak jeszcze raz powtórzę, że po rocznym tym stażu, o ile widzimy zarząd cały w komplecie, że się nadaje, składa egzamin przed komisją w Okręgowej Radzie Łowieckiej w Bielsku-Białej.
A jak wygląda taki egzamin? Jak wygląda taki egzamin?
No, egzamin to jest z dwóch etapów, taki się składa, to znaczy pisemny i każdy kandydat jest tematyka, prawda? I wtedy wybiera, ma do wyboru z trzech tematów jeden. I jeżeli ten pisemny Test zaliczy, ten egzamin, to wtedy jest dopuszczony do ustnego. I w tych ustnych każdy kadet wtedy wyciąga sobie pytanie. Tam są trzy pytania. Jeden jest z bezpieczeństwa. Tak jak dzisiaj żeśmy szkolenie o zachowaniu się na polowaniu, nie tylko w ogóle o pełnym bezpieczeństwu w poruszaniu się z bronią. Drugi z hodowli, trzeci no taki ogólnomyśliwski i trochę ze strony prawnej, prawda. I to no jeżeli <laughs> ten egzamin zaliczy, to wtedy musi sobie szukać koło, względnie tam, gdzie odbywał staż, to wtedy, jeżeli zarząd widzi, że to jest wspaniały człowiek, to go po zdanym egzaminu może zostawić, prawda, w kole i jest wtedy pełnym członkiem już koła. Natomiast jeżeli zdał egzamin, a my jako zarząd nie widzimy dla niego miejsca, bo na przykład mamy pełny stan, to wtedy musi sobie szukać miejsca w innych kołach. Względnie teraz to troszeczkę ułatwili, jest tak zwany wolny strzelec. To znaczy nie jest przynależny do żadnego koła, a ma prawo być myśliwym.
Mhm, mhm. Jeszcze takie ostatnie już pytanie. Jakimi najważniejszymi cechami musi się odznaczać dobry myśliwy?
No to jest dosyć <clears throat> z jednej strony łatwe, a z drugiej bardzo trudne pytanie. Tak jak już tam też parę razy wspomniałem, myśliwy przede wszystkim musi być wspaniałym przyrodnikiem, wspaniałym hodowcą w jednej osobie, czyli ekologiem. Dbać o wszelkie jakieś, gdzie są naruszane, na przykład my robimy akcję sadzenia drzewek i tego robimy bardzo dużo, bo w roku sadzimy nawet i do 1800 sztuk. Wchodzimy w kontakt z rolnikami, gdzie, prawda, no, dbamy o to, aby tam wszelkie nieużytki można było zalesić, żeby ta zwierzyna miała jakąś ostoję. No przede wszystkim inteligentny według mnie, no i mieć, czy starać się mieć kontakt ze społecznością, aby mógł w każdej chwili, czy jak będzie się znajdował na terenie danego sołectwa, czy gdzieś tam na polach, prawda, żeby nie miał nikt jakichkolwiek konfliktów, a zawsze był wyrozumiały i był przede wszystkim komunikatywny, aby mógł z każdym się dogadać.
Dziękuję panu.
Dziękuję ślicznie.